Cześć! A, paka. Paka, paka. Nie kojarzę. A, wiem, wiem. To jest skrót. To jest taki skrót. Pakasiu? Chyba. No, przez wiele lat chyba uważany za najważniejszy przegląd kabaretowy w Polsce. Chyba nadal tak jest. Ja już troszeczkę tak w tym nie siedzę, jak kiedyś siedziałem. No ale jednak przez ileś tam lat zawsze to, że było się na pace, a już, że było się laureatem Paki, a już nie daj Boże, że się wygrało Pakę, dawało przepustkę do takiego poważnego traktowania kabaretu i wiele, wiele, wiele ludzi tutaj zaczynało swoją karierę i tutaj wypłynęło. No, myślę, że dla większości ludzi, którzy interesują się kabaretem, no to to jest jakby wymiennie, tak? Jeśli ktoś myśli kabaret, to mówi paka, albo jeśli ktoś mówi paka, to myśli kabaret. Myślę, że fajną formułą, i nie dlatego, że siedzę w jury półfinałowym, ale fajną formułą jest to, że na etapie eliminacji czy półfinałów jest możliwość rozmawiania z jurorami, którzy zawsze coś tam mogą podpowiedzieć. A dlaczego warto startować jako kabaret? No bo gdzieś się trzeba nauczyć tego rzemiosła, nazwijmy to, i trzeba mieć rozeznanie w tym, co się dzieje na świecie, czy w świecie kabaretowym. I tutaj jest takie dobre miejsce, bo faktycznie tutaj jest taki top. No tutaj przyjeżdżają najlepsze te zespoły, można się dużo nauczyć, dużo podpatrzyć. No i też atmosfera tego festiwalu i tego przeglądu jest fajna. Pierwszą styczność z Paką miałem jako członek grupy artystycznych realizacji teatralnych GARD z Katowic, kiedy mieliśmy spektakl oparty na tekstach Gałczyńskiego i jedna pani na jakimś tam przeglądzie kabaretowym powiedziała, to jest tak śmieszne, że powinniście z tym jechać na Pakę. Ja mówię, no, mówiąc teraz po młodzieżowemu, what the fuck, Paka, co to jest Paka? No i potem przy okazji kabaretu Mumio, ja pochodzę z Katowic i oni też są z Katowic i przy okazji kabaretu Mumio poszedłem na ich spektakl, który był reklamowany jako oto są zwycięzcy Paki. Mówię, nie wiem, co to jest ta Paka, ale pójdę sobie zobaczę. No i wiadomo, Mumio to był strzał niesamowity i stwierdziłem, że to musi być fajne miejsce ta Paka. A potem pojawiłem się tutaj już jako członek formacji Châtelet, czyli to był 2002 albo 2003 rok. Nie pamiętam teraz dokładnie. Zacząłem mieszkać w Krakowie, pracowałem w Teatrze Groteska jako aktor i zacząłem grać w formacji Châtelet i pojawiłem się tutaj przy tej właśnie okazji. No i Ja miałem łatwiej, bo już byłem członkiem kabaretu, który był uznany i rozpoznawany tutaj, więc od razu wszedłem jakby pomiędzy swoich, albo przynajmniej zostałem przyjęty jako swój. A potem 2 lata później wystartowałem sam tutaj z takim tworem moim, grupa inicjatyw teatralnych, tak zwany w skrócie GIT, z randkami 3-minutowymi i wystąpiłem jako uczestnik i to było też fajne doświadczenie, bo właśnie musiałem przejść eliminacje, półfinały i finały. No, myślę, że to była też fajna lekcja pokory dla mnie, bo nie do końca się udało tak, jak się miało udać, chociaż dostaliśmy nagrodę publiczności, czyli niby najważniejszą, i nagrodę dziennikarzy, i nagrodę miesięcznika Nowy Pompon. Więc teoretycznie niby się udało, ale tak... Ale i mimo wszystko to było fajne spotkanie się z Tymem, czy z Laskowikiem na takiej właśnie relacji uczestnik-juror, to była fajna rzecz. Wszystkie te kabarety, które coś sobą reprezentują, tutaj były i a mówię, a kwestia nie tego, co dobre, tylko co się komu podoba i nie wszystkie te kabarety, które robią karierę, na to zasługują i też nie wszystkie, które zasługują, robią karierę. Alan!